Czym jest terapia uciskowa? Dziewczyny, mając przed sobą e, taki rekwizyt w postaci podkolanówki, chciałabym Wam powiedzieć, jak działa taka pończocha i z czym jest związana. W miejscu o największej słabości kapilarnej, czyli w kostce, jak same zauważyłyście, najbardziej e, opuchnięte nogi są właśnie w okolicach śródstopia i e, kostki. Ta wartość kompresji będzie wynosiła sto procent działania tego produktu. Natomiast im wyżej, tym ta kompresja się zmniejsza. W okolicach łydki będzie wynosiła e, mniej więcej siedemdziesiąt procent, natomiast w produktach, e, jakimi są na przykład albo rajstopy, albo pończochy, pod fałdem pośladkowym będzie to już czterdzieści procent. Kompresja musi być stopniowana. Wszystko wynika z tego, że jeżeli zastosowalibyśmy stałą kompresję na całej długości podkolanówki bądź pończochy, to krew mogłaby się cofnąć też do dołu, a tego nie chcemy. Dziewczyny, chciałam zwrócić uwagę na jeszcze jedną bardzo ważną rzecz dotyczącą tego, że problem nie mają tylko i wyłącznie naczynia krwionośne, ale również naczynia limfatyczne. Ze względu na tą wzmożoną filtrację do tkanek, czyli tego płynu, tej krwi, która przenika do tkanek i zostaje, bo kompensacja ze strony naczyń krwionośnych jest nieodpowiednia. W tym płynie, w tej krwi znajdują się duże molekuły białkowe, które przyciągają cząsteczki wody i im więcej białka, które zalega w tej tkance, w kostkach, tym więcej cząsteczek wody i z tym wiąże się tak zwana potocznie retencja wody, czyli zatrzymywanie się wody w nogach. Możemy nazwać te produkty jak chcemy. Rajstopy przeciwżylakowe, rajstopy kompresyjne, rajstopy uciskowe albo rajstopy na opuchnięte kostki. Jak zwał, tak zwał. Natomiast liczy się jedno. W przypadku tej niewydolności, jaką jest niewydolność dynamiczna, to najlepszy sposób kontroli i profilaktyki. Zapraszam Was na kolejny filmik, w którym dowiecie się, jakich wyrobów medycznych możecie używać w ciąży.